Mateusz, gratulacje, dwa tysiące złotych dzisiaj wędruje nad, do ciebie. E, Jakieś plany, marzenia, cele, na które byś wydał te pieniążki?
Biorę żonę na wycieczkę. Yy, zacząłem chodzić na Legię przez żonę i znaczy zaczęliśmy w tym sezonie chodzić na Legię. Yy, dwadzieścia razy próbowałem złapać piłkę. Udało się, nie wiem, za dwudziestym pierwszym, piątym, kto to wie, ale naprawdę. Nie spodziewałem się, że mi się uda trafić. O. Kiedyś grałem trochę, ale no lata mijają, a się udało.
Ale kibicować i wspierać naszych koszykarzy można cały czas.
Tak, atmosfera tu jest nieziemska, naprawdę chłopaki tam robią super atmosferę. Nawet chyba się wybiorę na piłkę nożną, wolę koszykówkę, ale jak tu jest taka atmosfera, a wiem, że chłopaki też chodzą na nożną, więc yy, myślę, że na każdej Legii, na każdej sekcji jest podobna atmosfera, więc na każdą chyba zawsze się wychodzi, wybierać, że tak powiem.
Nasi koszykarze przez play-offy idą jak burza. Dzisiaj będzie podobnie. Zakończymy serię z Anwilem u nas na Bemowie.
Trzymam kciuki, że wygrają. Jestem w szoku, że idzie im tak łatwo. Słyszałem dwa dni temu w telewizji, że w playoffach po powrocie do Ekstraklasy jeszcze nie przegrali w playoffach u siebie. Więc jeśli utrzymają serię, no to dzisiaj też zwycięstwo, no i gramy albo ze Śląskiem, albo ze Słupskiem finały.
Finał tutaj e, i Legioniści, nasza drużyna w finale, to byłoby coś naprawdę nieziemskiego.
Znaczy nie wiem, czy ta hala wytrzyma, że tak powiem, jak tu będą finały. To yy, propozycja dla was może na większą halę Torwar albo coś, bo to... Wiem, że to jest hala domowa Legii, ale tu jest takie zainteresowanie, że naprawdę głowa mała.
Mateusz, no to e, w razie ewentualnych finałów widzimy się, jak rozumiem.
Oczywiście bilety rezerwuję od razu.